Witajcie widzowie, Malwina Mal 4, zamawiam kebaby do testów. Kebab numer 1, Sułtan Kebab. Kebab numer 2, na grubo.
Ostatnio, widzowie, w Jastrzębiu Zdroju zostało otworzonych 4 kebaby. Ja jestem na L4, nie mogę jeździć na testy, ale moja przyjaciółka z Google Box przywiozła dwa do testów. Widzowie, kebab Sultan,
Sułtan, sułtan, sułtan.
kebab i kebab na grubo do testów. To miał być mały, ale chyba się pomylili i zrobili duży.
Obydwa są małe.
Obydwa są małe. Ale tutaj na pewno zaszła jakaś pomyłka, ale są nowi, wybaczamy.
Ale nie cenowa.
Ale nie cenowa. Kurczak premium i premium wołowina, wołowe płaty i tutaj też robią sami, co zobaczycie na filmiku oczywiście.
Tak, tak.
Przekrójmy je.
Przekrójmy, zobaczmy, mały, ale wariat.
Przekrójmy je. Małe, to jak przekroimy, to będzie ten.
To będzie mały.
To będzie akurat mały.
<laughs> Pokaż, pokaż kotku, co masz w środku.
Co my tu mamy? W środku. Dużo pity. Tutaj mają też taką pastę czosnkową.
Mazanki.
No fajnie wygląda w środku.
Jedziesz, mała.
Surówki.
Do wyboru, do koloru.
Jakie?
Pekińska, lodowa, jakaś tam ta czerwona nasza, co jest, plus z marchewką. Jest tam jeszcze feta, ogóreczek piklowany, można prażoną cebulę, można...
Fajny, smakuje mi ten kebabik. Naprawdę bardzo dobry. Wszystko mi tu gra. Grubo, super. Można od razu porównać sobie.
Fajne porównanie będzie, nie?
Tak, opowiedz teraz o tym.
Na grubo. Na grubo mnie zdziwili i pierwszy raz widziałam tam oczywiście też wszystko świeżutkie. Czerwona cebulka tam była i takie same w sumie warzywa. Pokaż to jeszcze raz tutaj. No, tak. Też czerwona, pekińska.
Sos czosnkowy tu jest.
Tak, ale oni robią sami.
Widziałem. Sami. Dobra.
Jedziesz z oceną.
Jadę z tą oceną. <laughs> Więc tak. Ten jest taki bardzo domowy.
Tak.
Ten jest taki niby premium, ale jest troszkę chamski sos. I ja lubię takie sosy. Ciężko mi jest ocenić jakoś.
Numerki, numerki, dawaj liczby, dawaj liczby.
Więc ja im dam po 9.
Uuu.
Uważam, że to są, jak na razie jeszcze zostały nam dwa do przetestowania, ale jak na razie uważam, że to są najlepsze kebaby w Jastrzębiu Zdroju.
Daj mi chwilę.
Bierz go do buzi, a nie daj mi chwilę. <laughs>
<laughs>
I od razu ocenki.
Nie mogę się nie zgodzić z tobą. One są pyszne. Są dwa inne. Ten ma inne mięso, tutaj czuć takie nawet mocniejsze.
Domowe takie smaki.
Tak, no, no. A ten jest taki kebab. 9.